Dobre, hej. Dobre. <laughs> Zajebiste.
Ponurą, kryje się chmurą.
A ty nie daj się, nie? Dobra.
Myśli czarne nachodzą człeka, że nic dobrego już nie nastąpi.
Nie daj hitnem.
Nic dobrego już nas nie czeka, że może być tylko gorzej, brzydziej, nudniej, a zwłaszcza drożej.
Ale nie ślepia się nas. Mógł im, mógł im doradzać przy ten, że trochę wyżej tego.
Nic już nie cieszy, tylko wkurza.
Cudownie. Jakie granaty piękne, coś tu wybuchnie dzisiaj chyba.
W magmie zwątpienia się człowiek zanurza. Wtedy należy powiedzieć psia kość. Koniec z tym dołem, mam tego dość. Pora się wkurzyć na zwątpienie w końcu i skupić się na swym wewnętrznym słońcu. Bo choć wokoło totalna biada, każdy promyczek taki posiada. Skup się na nim i myśl o nim tylko, a będzie lepiej wnet z każdą chwilką. Nie daj, nie daj, nie daj się mu. Nie daj, nie daj, nie daj zwątpieniu. Nie daj, nie daj, nie daj się mu. Wystrychnij na dudka jest znów. Nie daj, nie daj, nie daj się mu. Nie daj, nie daj, nie daj zwątpieniu. Nie daj, nie daj, nie daj się mu. Wystrychnij na dudka jest znów. Wiadomo bywa, czasem się myśli czarne nachodzą człowieka, że nic dobrego już nie nastąpi, że nic dobrego już nas nie czeka.
Idziemy na, na, na. Ech, lożki robią! Grum, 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 grum! Trzy, cztery! Idą!
Wtedy należy powiedzieć psiakość.
Co jest? Zupę. Mega.
Mam tego dość, pora się wkurzyć na zwątpienie w końcu i skupić się na swym wewnętrznym słońcu.
A posiku się. Tu lącie dobry.
Nie daj, nie daj, nie daj się mu. Nie daj, nie daj, nie daj zwątpieniu. Nie daj, nie daj, nie daj się mu.
Pasztecie wcześniej rozłożyliśmy obójstwo numer dwa i teraz może oczywiście dzisiaj Czechy rozpierdolą Dańczyków.
Nie daj, nie daj, nie daj zwątpieniu. Nie daj, nie daj, nie daj się mu.
Czeska brat, dupę mać.
To my przejebali na festyn osiedlowy. Tankaj te żule i obrzem poważem.
Tips?
Wystrychnij na dudka jest znów, jest znów.
Wiem, żeby myślał.
Wystrychnij na dudka jest znów. Jest.